Specjalizacja snajper, 15% do obrażeń w głowę, 15% do stabilności, 10% do obrażeń dla naszych towarzyszy, którzy są przed nami i bardzo fajny granat oślepiający. Sama żarłoczna jest bardzo fajnym karabinem, niemniej troszkę kopie. Celownik przy takim ciągłym strzelaniu się trochę na prawo i lewo rozszerza, co utrudnia celowanie w głowę, ale przy wyćwiczeniu myślę, że jest to do ogarnięcia, aczkolwiek przyjąłem formę strzelania w klatę, jest łatwiej. I teraz tak, jeżeli z prawej strony sobie celujemy, to ładujemy staki ofensywne, przerzucamy sobie na lewą stronę, pierwszy strzał i powoduje to detonację. I ta detonacja to jest 100% obrażeń od broni. Mi się udało wyciągnąć 10 milionów, 12 nawet. Naprawdę ogromne sumy można tutaj wyciągnąć. Natomiast kiedy sobie strzelamy z lewej strony, ładujemy te niebieskie statystyki i przerzucimy sobie na prawą stronę, to nie dość, że dostajemy 4% premii do pancerza, to dodatkowo dajemy 10% do obrażeń zadawanych płytką pancerza. Dlatego ta broń jest idealna. Nie dość, że robimy wybuchy, nie dość, że zadajemy więcej obrażeń do płytką, tak? To jest idealna do tego, żeby tłuc właśnie grubasów, żeby tłuc wredne ogary, roboty, inne typu maści. I to naprawdę się fajnie sprawdza. Mój zestaw wygląda standardowo. 3 providensy, gdzie wszędzie na każdym elemencie jest obrażenia trafień krytycznych, szansa na trafienie krytyczne, klata z perfekcyjną szklaną armatą, plecak z czujnością, na każdym modzie obrażenia trafień krytycznych, Grupo Sombra, bo daje obrażenia trafień krytycznych, wiadomo, nazwane kolana Overlorda, pod rifle idealnie pasują. Ja tutaj wrzuciłem sobie obrażenia od broni w postaci Walker Harris. Jak wspomniałem wcześniej, żarłoczna jest skalowana, ten wybuch jest skalowany od obrażeń jej. Tak? I dlatego ja sobie to wrzuciłem, bo nie dość, że zadajemy obrażenia od broni większe, to dodatkowo jeszcze przy wybuchu też te obrażenia są większe. Natomiast jeśli nie macie SHD 500 poziomu, albo po prostu nie macie 10% szans na trafienie krytyczne, które wynika z SHD levelu, to tutaj warto sobie wrzucić ceską. Rękawiczki ceskiej, tak, jak gdzieś tutaj mam, i wtedy łatwiej Wam będzie uzyskać szansę na trafienie krytyczne. Ja tutaj mam 53,6%. Chciałbym mieć więcej, tam troszkę procentów mógłbym jeszcze uciłać gdzieś do 55 i to już by było optymalnie. Tak, bo mam 200% obrażeń trafień krytycznych. Jak grać? Przede wszystkim ja przyjąłem taktykę strzelania w klatę. Jest łatwiej, wygodniej, nie martwię się o to, żeby nabijać staki. Jak mam zwykłe mobki, to praktycznie tak tych staków mi się nie udaje nabijać. Jeżeli mam jakiegoś moba z grubszym pancerzem, to staram się bardzo szybko czerwony stak nabić, zdetonować go i znowu do niego powracam. Nie stakuję sobie niebieskiego buffa. Natomiast jeżeli już gram przeciwko grubasom, ogarom, robotom, wszelkiego maści, jednostkom, które nie mają typowego pancerza, tylko mają te płytki, tak zwane tutaj przez twórców, to staram się używać jednego, drugiego trybu, bo jeden daje nam wybuchy, a drugi tryb daje nam jednak 10% do obrażeń w te płytki. I tak staram się grać. Często jak się przykleję do osłony, to zmiana tego trybu powoduje to, że nie możemy strzelać. No bo z czerwonego, w sensie z prawej strony jak sobie strzelam, to sobie strzelam, zmieniam na lewą i nagle bum, ściana. Też trzeba uważać na to, odpowiednio się ustawiać. I to by było tak naprawdę tyle z mojej strony. Jedynie co jeszcze na koniec dopowiem, to cały ten zestaw, który dzisiaj przedstawiłem, możecie spokojnie grać również tylko i wyłącznie na 13 czy klasycznym M1A z bumerangiem. Równie dobrze się to sprawuje. Moi kamraci z klanu pomagają mi nagrywać filmik. No dobra, to trzymajcie się, na razie, hej!